Noża.
No, mogłeś. Nie pykło ci.
Yeah. Hello, guys.
Lol.
What the fuck?
Type shit.
Dr. Home, why are you talking to minors?
Do you have hair at your special place?
To może tuż.
I'll go.
Tak mogę.
<laughs> I go B.
Oho, jest, Polacy są.
Siema, siema, Polska, Polska.
Polska, Polska.
Polska ja.
No i elegancko.
Są B.
Sorry.
<clears throat>
Siema, pierdolę.
Nie.
Ja jestem ułomny.
Ja pierdolę. W pizdu zostajemy. Nas kurwy dopadły, to chuj.
Ach. No to idź do domu.
Jeszcze przypierdolimy i tak.
Co ty pierdolisz?
Do zera, kurwa.
B B.
No i
Pulpit wirtualny se włączył.
Jesus fucking.
Help!
dobrze mówisz.
I have a 5-7.
<laughs>
What do you want?
Down, no.
O ty kurwo!
Yeah.
<laughs> O, to są Polacy teraz.
Pierdolę tą grę, zaraz usuwam ją w pizdu.
Zamknij mordę, gramy.
Ta gra to jest pik, że...
Jednokowie goje ma, koksu nieć kra, wodle dziec sam,
Koksu piestra, lecie
W krainę zapomnienia.
kraina zapomnieć.
Ja, aleluja.
Hell yeah.
Koksu pięć gram.
Oh.
A nie, jeden.
Bro, sorry.
Ja pierdolę.
He's long.
Ale jestem kurwa głupi.
Sorry for killing you, bro.
Co on powie do problemu?
Szósty dzień tygodnia. Kurde, jak pochodnia.
No dawaj, mikrofon odpalę i gadaj z nimi.
Pa. Biały miś, te. Biały miś na kurwa.
Kurwa! Gościu! Wszyscy śpiewa.
Na midzie jeden.
2B.
Kurwa, jak mi ładnie poszło, wow.
Bomb B. Careful mid. You have AK here, bro.
Is long.
A, auto, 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 za autem. Na.
Just come B and hold the bomb.
A.
Yeah.
Wygraliśmy. Ty Tomek, zalejesz.
No wiem, kurwa.
To pochwal się kolegami.
Ja nie mam kolegów.
No.
Ten zero kill.
O, kto zero ma? Ej, mordo, co jest?
To nie te buty i dlatego.
One bomb long.
Coming, coming. They're short, I think.
Kuming?
Sorry.
So,
Czysta.
Czysta kurwa!
Nie przeklinaj. O. Szmaty pierdolone.
Sorry, sorry.
bro, how are you guys play?
Nie, dobra, nic się nie stało, spokojnie.
Sorry, chłopaki od dwóch stron mnie wzięli.
Nic się nie stało, spokojnie.
I'm gonna go away.
Damy radę.
Trzeba być pozytywnym, mordo, spokojnie.
Śpiewamy coś.
Pierdalaj. Trzeba grać skupienie.
Chuj z tym skupieniem, człowieku.
Zamknij dziurę.
O kurwa, ale zjebałem. Ja pierdolę. Ten flash był zajebisty.
Kurwa. Odbiegłem mnie wyjebał.
Jeden jest jak się idzie z mida. Tutaj. Uważaj. Drugi jest na midzie.
Kampi? Kampi?
AWP.
A.
Stay B, yellow, stay B.
No to pierdolę ich.
Przynajmniej by...
Jest. To ten?
Kurwa, to nasz.
Short, short.
Yeah, bomb short.
O kurwa, sorry.
Nice.
Udało się, udało się.
Kurwa, ledwo.
No, jakie ledwo. Wygraliśmy. Kuzynie, znaczy wujku.
Spokojnie, wygramy to.
Gramy i nie pierdolimy. W tańcu się. Kurwa! Chłopaki!
Gadaj z nimi.
O kurwa, jak ją wyjebał.
One short. Coming short fast.
Kurwa, dwóch. Dwóch mi... <clears throat>
U mnie. Kurwa, no.
Tu na... A. Jeszcze jednego tak zrobisz. Uuu. Brawo, kurwa.
Sorry, sorry.
Close.
Okay, let's see. Go.
Nie pykło mi.
Oh, you have money.
Deagle full arm.
Muszę poprawić błąd. Jest.
Poprawić błąd. A. Ale kurwa. Fajnie się z nim gra. Pozytywnie musi być.
Dwóch mid.
Aha.
Jeden top, drugi schodzi na...
Dobra.
Jest.
One mid short, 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 short low. Fuck, I can pick. Nice.
Ping mi kurwa skacze do chuja.
Mam bombę, chodźcie do mnie, ja mam bombę.
I had no fucking time to react. It's long.
Bomba do mnie, chodźcie.
Ej, kurwa.
Kamp tam. Plecy wrzucili.
Long, long, long. Coming long FB.
Long AVP one.
Plecy.
A. Kurwa, bo jeden był B i dlatego.
Tam dwóch był? Zabili dwóch?
Był jeden B. Nie zabiłem go, kuta się schował gdzieś.
O.
Sam się oślepił.
O, sorry.
Nie no, nie no.
Dwóch było.
Comeback, comeback.
Nie miałem co jak to zrobić.
W echo though.
Koksu 5 gram, odlecieć sam. Krainę zapomnienia.
Ty, jak ty wpierdoliłem ty?
Koksu 5.
One mid.
Nie no, zabił nas już jeden.
1 B.
No to wiemy, że 1B.
One mid.
Kurwa.
No.
Dawaj, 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 dawaj.
Bomb short.
Nice.
Cicho, pilnuj.
Jest, wchodzą.
Ej!
No kurwa mać!
Wyłaź na niego.
Bombę wzięli, kurwysyny.
Nie dzwoń teraz, kurwa.
Kurwa, pierdolę to.
Pierdol, pierdol.
No. Udało się.
Orange, can you get me an M4, please?
Spierdalaj.
No. M4. I don't like AVP, okay.
Kurwa!
Tam.
Jeden mit!
No.
Oni szmatami gra.
Rozjebie się.
Short.
Autoszmaty kurwy mają. Jebane.
Ale nie taka gra.
Ja pierdolę!
Nie mam po.
Kampi się.
O. Kurwa, ja pierdolę.
Tam no, tam będą, tam będą.
Nie, bo się śpi, kurwa dupa.
To było tak kamika.
No, no. Jest!
Uuu, brawo.
No i super.
No teraz pokazałeś talent.
Kto? Ja? Nie.
Na pewno nie ty, Tomek.
O, wiem.
Jesteś za brzydki jesteś.
It's over.
Jestem bez słaby.
Jest, lata praktyki. Lata. Ja nie mam czasu, do mnie te piszą ludzie.
Kurwa, do mnie dzwonią, piszą. Kurwa, jak nie wchodzę na kompa, nikt nie pisze. Wejdę tylko.
No. No, o, na B. Ja pierdolę, czemu no nie pilnujecie?
To jest ktoś mi?
Jest 1B.
Ja pierdolę.
Autosmata. Brawo, 1.
Plecy.
B.
Nic nie mówię.
No.
Ach. Mi teraz 4 wygrać, Tomek.
No, kurwa. Myślałem w szkole, mając, bam, bam, niam, niam.
Ładny kała.
Tylko to było.
Ej, dobra, chodźcie shorta, tylko poczekajcie, bo spróbuję zasmokować tego perfect smoke'a, nie?
Można spróbować, ale wiesz, jest ryzyko.
Jest ryzyko, jest.
No w sumie też racja, ale dwa, przegrywamy 4 mecze w dupę.
Ty kurwa, ja mam bombę.
Jest.
Kurwa, dwóch zajebałem.
I see it.
Tunel, tunel, tunel.
Two tunnel, two tunnel.
O, kurwa! Ej, kurwa. No, kurwa, kurwa, zaraz zabrali na chuj.
Tomek, masz jakieś opcje?
Co?
Jakieś opcje?
Rush B, bleh.
Jakiś plan?
Nie mam planu.
To zrób tak, żeby był.
Yeah.
Dobra.
Kurwa, ze mną wyjdziesz na piwo, ty. Nic nie robię to.
Ko? Adam?
No.
No. Dostajemy w pizdę.
Dobra, jest zabawa, cicho bądź.
Dobra, ale.
Spokojnie panowie, to jest zabawa. Nie gramy na poważnie jeszcze. To ich nie ich liga.
Chyba nasza liga, kurwa.
Mid.
Nasza czy nasza, bez różnicy jej.
Lewa.
Bo kurwa, coś nie wiem, zerwałem. Skupienie straciłem.
Leży piesek.
A Maciek może z nami zagrać?
B jest czyste. Oj, chuj, pizda, pizda.
Ty. Ty. A Maciek może zagrać z nami? Maciek ma CS-a?
Co?
No.
Kto?
Maciek.
Nie wiem, pytaj się, dzwoń do niego.
Dzwoń. Tak, kolega?
Się zasmokujesz short.
Oni grają w Repo.
Co?
No Maciek. Ej, Kuba.
Co gra? Co gra?
R-E-P-O.
Hold on, guys, I'm planting. What's this?
Ale o Maćka pytamy teraz.
Doctor House is scaring.
I think that guy is hacking. Type shit.
No, no.
Pizda.
He's scaring us.
Ostatni mecz.
Jak to?
Yeah, don't you worry about it.
Jak to ostatni? Czemu? Czemu to masz ostatni?
No, przejbiemy to i co? Gramy kolejnego.
Gramy dalej. Bombę weź, ja pierdolę, no debilu. Chodź się ze mną.
Mid, mid idą.
Na mid, wiadomo, wchodzą na mid, lamusy. Wchodzą, jest. Dobra, chuj, tam nic nie stało.
O!
Stało się.
O, kurwa, ładny skin.
Brawo.
Fajny skin.
Thank you, thank you.
Teraz panowie, spokojnie. Bawimy się teraz, ostatnia jest nasza runda. Zagramy wspólnie na tą ostatnią rundę.
Long, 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 garage.
Bardzo, bardzo dobrze.
Ej, ja nie chcę bomb.
Co?
Cicho.
Wchodzą, wchodzą.
O kurwa!
Zabijesz kolegę. No debilu prawie, co ty kurwa?
Nie zabiłem kolegę, nigdy w życiu.
A odróbcie te straty. Jest, dawaj! Ja pierdolę.
A! Kurwa, sorry!
Plecy.
Type shit.
Plecy miałem. Sorry panowie, fajnie było. Fajnie się wami grało.
Ale się zdruchało.
Prezent był pozytywny. Jest ruchało. Gramy dalej.
Wyszli.
O, zaprosił mnie.
Kto?
No, to idę bazę? Ponoć mnie zaproszę.